O, siemasz. Jak tam zdróweczko?
Bardzo dobrze.
O, jak powiem ci, kurczę, sobota, słoneczko, wiosna idzie. Powiem ci, coś by się porobiło w tym mieście.
Ładna pogoda taka, a nie ma gdzie tutaj pójść.
Przydałaby się jakaś fajna miejscowa, żeby ogarnąć.
Jutro pierwszy odcinek na miejscówie. To jest myśl.
Ty, ja słyszałem, że podobno jutro jest pierwszy odcinek.
Ty, no właśnie. Ty, no właśnie jest taka opcja, że jutro jest ten pierwszy odcinek na miejscówie.
Zapraszamy wszystkich.
Serdecznie zapraszamy, sprawdźcie to, bo to będzie seria grubych odcinków, które pokażą wam ciekawe miejscówy w Sochaczewie. Siema.
Niedziela, godzina siedemnasta, zapraszam.
Bang!
Słuchaj ziom, jeżdżąc palcem po mapie, na lewo od Warszawy odnajdziesz Sochaczew. Raczej, bracie, to miasto jest piękne, kocham tutejsze bloki i każde osiedle. Kiedyś stolica disco, dziś na ulicach hip-hop. Miasto legenda, tu pierwszy skatepark powstał niedawno i kulturę to nakręca. Chęć ma rośnie, aby puścić to głośniej. Czwartek, dwudziesta pierwsza, włącz rozgłośnie. Radio Fama poszła już na polskie fama. Mazowiecki rap to nie tylko Warszawa. Chodaków, Trojanów, centrum, Boryszew, Gawłów. Więcej dzielni nie zliczę. Powiem otwarcie, bo jestem to memu miastu winien. Tak, ja jestem Sochaczewianinem. Tak, na rewirze widzimy się.
Tak, ej, tu spędzamy całe dnie, typie, wiesz?
Sprawdzaj biała C T M B.
Mazowiecki rap tak robi go na trzech, yo.
Tak, na rewirze widzimy się.
Tak, ej, tu spędzamy całe dnie, typie, wiesz?
Sprawdzaj biała C T M B.
Mazowiecki rap tak robi go na trzech.
Tak, tak, na rewirze widzimy się.
Tak, ej, tu spędzamy całe dnie, typie, wiesz?
Sprawdzaj biała C T M B.
Mazowiecki rap tak robi go na trzech, yo.
Tak, na rewirze widzimy się.
Tak, ej, tu spędzamy całe dnie.